Siemanko, ja nazywam się Adam, a to jest kanał Handouty R P G. Dlaczego Handouty R P G? Dlatego, że pomyślałem, że brakuje na naszym YouTubie e, nauki rysowania. Na, pol- na angielskim YouTubie jest mnóstwo filmów z tego, jak zacząć swoją zabawę z rysowaniem, e, a na polskim moim zdaniem trochę tego brakuje. Jednakże e, ja w moim codziennym życiu dużo więcej czasu poświęcam na to, żeby narysować coś, coś na sesję R P G ową, niż na, niż na to, żeby po prostu ćwiczyć rysowanie. Więc pomyślałem, że warto trochę to połączyć. Czyli wszystkie rzeczy, jakie będę przygotowywał na moje sesje R P G-owe, wszystkie handouty właśnie, będę pokazywał na YouTubie od pomysłu, jak się zrodził, aż do finalnego, finalnej wersji handoutu. No i tak zaczął się ten pomysł. Potem pomyślałem, że a może by jeszcze zacząć nagrywać sesję. Mniej więcej tak będzie wyglądał ten, ten kanał, że w sporej części będą to poradniki, jak zacząć rysować, trochę informacji o tym, w jaki sposób ja rysuję, w jaki sposób ja projektuję. No i co jakiś czas będzie się pojawiał podcast, tak naprawdę z, z tym, jak, jak odgrywamy na, naszą sesję. Teraz tak, żeby nie dawać zbyt wysokiego progu wejścia dla nowych rysowników, zacznę od bardzo prostej rzeczy. Będę zaczynał od darmowego programu. Będę pracował w programie Krita do rysowania. Dodatkowo będę rysował na tablecie graficznym płytkowym, który kosztował mnie mniej niż dwieście złotych, marki Huion. No i tak naprawdę tyle. To, to staram się, postaram się, żeby te rzeczy nie były nieprzystępne, żeby właśnie każdy mógł tak naprawdę zacząć.
Ten materiał, znaczy ten kanał jest przede wszystkim kierowany do e, mistrzów gry, do handouterów, o ile takie słowo istnieje, do ludzi tworzących handouty, e, dla mistrzów gry. I mam nadzieję, że będziemy się razem dobrze bawić, a może się czegoś nauczymy. Więc to tyle. Do zobaczenia. Zapraszam do subskrybowania. Gdzieś tam się, gdzieś tam chyba można subskrybować. Hej!